A z nami na gorąco po derbach Górnego Śląska trener Michał Czyż. Panie trenerze, ciężkie spotkanie, ale na pewno bardzo emocjonujące, bo cały czas na granicy. Raz jedni, raz drudzy byli blisko zdobycia bramki.
No ciężki mecz, no też się nastawialiśmy, bo widzieliśmy, jakie R O W zmienił, jakie zmiany doszło do nich, do nich w kadrze, po, powzmacniali się. Ale przed tym meczem nie zakładałem, że my będziemy gorsi, bo my utrzymaliśmy ten skład z tamtego sezonu, plus te trzy wzmocnienia i plus kolejni młodzi chłopcy wyróżniający się z, z Odry Centrum. I po tych sparingach byliśmy pozytywnie na, nastawieni, no ale dzisiaj nam zabrakło konkretów na połowie przeciwnika. R O W jak wchodził na, na naszą połowę, to był konkretny, tworzył z tego stuprocentowe sytuacje i tutaj Macia, nasz bramkarz, dzisiaj e, bardzo nam pomógł, bo ten wynik mógł być wyższy. E, I taka była różnica, że R O W na naszej połowie był konkretny, a my wchodząc na połowę R O W-u, e, zbliżając się do pola karnego, nie potrafiliśmy stworzyć tak naprawdę stuprocentowych sytuacji poza dośrodkowaniami, które były dzisiaj słabej jakości.
No właśnie, sparingi, a liga to zupełnie coś innego, a liga ta jest niezwykle wyjątkowa, ponieważ powiększona o kolejne zespoły. Jak pan to widzi? Co jest kluczowe, aby dobrze zagrać ten sezon w tak rozbudowanej lidze?
E, grać swoje mądrze. E, niestety nie przełożyliśmy z tego ze, ze sparingów na, na ligę, na ten pierwszy mecz ligowy i to na pewno miało wpływ ta, ta otoczka, gdzie kibice i nasi i, i R O W-u stworzyli no, widowisko nie na poziom czwartej ligi, ale zdecydowanie na, na ten poziom wyższy i pod kątem tego naszego budowania gry my dzisiaj nie, nie prezentowaliśmy tego poziomu, co, co w sparingach. I to na pewno zdecydowało i my musimy wrócić do tego, my musimy po prostu wierzyć w to, że to, co robiliśmy w sparingach, to jesteśmy w stanie przełożyć na ligę. Nie możemy się bać tego, że, że stracimy piłkę, że przeciwnik nam to odbierze, bo dzisiaj, dzisiaj nie było tej takiej odwagi w naszej grze i, i tego szkoda.
Następne spotkanie, dość ciekawy wyjazd do Siewierza, zespół, który rozegrał dobrą pierwszą kolejkę. Czego można się tam spodziewać?
Byłem na tym meczu i Przemsza, no tak, R O W, bardzo dużo zmian i bardzo dużo zmian na plus, ale to można powiedzieć, że wszystkie drużyny się, się wzmocniły przed tym sezonem. To, to, to co zauważyłeś, tak, ta liga jest bardzo, bardzo mocna, bardzo wyrównana i to naprawdę ta dyspozycja dnia i odpowiednie nastawienie zawodników będzie decydować o tym, kto, kto te mecze wygra i pojedziemy do Przemszy grać przeciwko dobrej, dobrej drużynie i będziemy musieli robić wszystko, żeby ten mecz wygrać.
Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l.